Cześć widzowie. Dzisiaj mam dla was film o Azazelu. Jeżeli film się spodoba, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Na sam początek filmu chcę przypomnieć, że według demonologii jeden z pomniejszych książąt piekła odpowiedzialny za gniew nazywa się Dis, a od niedawna nowym władcą piekieł jest Amadeusz Ferrari. A więc widzowie, jeśli chcecie, bym to ja był nowym królem piekła, musicie wybić mnie do Fame MMA, żebym odebrał tytuł. Według zwojów z nadmorza Martwego Azazel był jednym z przywódców grupy upadłych aniołów znanych jako strażnicy razem z Szemichazą. Azazel miał uczyć mężczyzn prowadzenia wojny oraz wytwarzania broni i zbroi, a kobiet uczył oszukiwania, farbowania włosów i robienia makijażu. Co więcej, to właśnie on szkolił ludzi w używaniu czarów, psując ich dusze i prowadząc ich do piekła. Podobno miał zostać pokonany przez Archanioła Rafała, który przykuł go do skały w Dudael, gdzie miał pozostać w ciemności aż do dnia apokalipsy. Chociaż nie jest on uważany za kanon biblijny, to przez to może być on samym szatanem, co sugeruje Apokalipsa. Początkowo twierdzi się, że Azazel był nieczystym ptakiem z 6 parami skrzydeł, 7 głowami i 14 twarzami oraz miał mieć w tej formie też ludzkie ręce i nogi. Potem stwierdza się, że nikczemnicy gniją w brzuchu podstępnego robaka Azazela i zostaną spaleni ogniem jego języka, i to sugeruje, że Azazel jest szatanem, co z każdym dowodem jest bardziej realne. Adwentyści Dnia Siódmego nauczają, że Azazel jest blisko szatana i że musi on zostać zniszczony w jeziorze ognia, by na świecie nie było już grzechu. Zgodnie z naukami Ibn Abbasa w islamie, Azazel był początkowo mądrym i życzliwym nauczycielem oraz przywódcą aniołów. Ci aniołowie mieli walczyć ze złymi dżinami na ziemi, a jego pozycja uczyniła go dumnym i po odmowie pokłonu Adamowi na polecenie Boga stał się szajtanem. W innych tekstach islamskich Azazel jest pierwszym stworzeniem Boga, który sam otrzymał moc tworzenia. A więc kiedy Azazel ogłosił się Bogiem i odmówił odwołania swojej deklaracji, został zrzucony na ziemię i próbował zwieść i zepsuć ludzi. W niektórych judaistycznych podaniach Azazel został wyrzucony z nieba po tym, jak spał z ludzkimi kobietami i miał z nimi dzieci zwane Nefilim. Z powodu tych gigantów zwanych Nefilim albo siłaczami, Bóg zalał ziemię, pozwalając żyć tylko Noemu i jego rodzinie. Samo imię Azazel oznacza całkowite usunięcie albo wygnanie na pustynię z powodu Jom Kippur, a według niektórych rabinów Azazel to nazwa teoforyczna będąca połączeniem słów Azaz, czyli surowy, i El, co oznacza potężny, silny i boski. To wszystko w odniesieniu do surowych i mocnych skał pustyń Judei oraz zgodnie z talmudyczną interpretacją termin Azazel oznacza urwistą górę albo przepaść w dziczy. W tekście pozakanonicznym Apokalipsy Abrahama Azazel odezwał się do Abrahama z pytaniem, co robi na świętych wyżynach, a Abraham wtedy siedział tam, gdzie nikt nie je, ani nikt nie pije. Wtedy Abraham, kiedy zobaczył gadającego ptaka, spytał anioła, co to jest, a anioł odpowiedział, że to hańba i że Azazel powinien się wstydzić. Mówił, że dzieło Abrahama jest w niebie, a Azazela na ziemi, bo tutaj wybrał swoje miejsce zamieszkania.
Jest pewien rytuał, w którym mają zostać poświęcone trzy kozły, dwa z nich miały być złożone w ofierze Jahwe, a trzeci miał być wysyłany na pustynię dla Azazela. W tego wyniku Azazel jest też nazywany demonem pustyni, gdzie miał przyjmować ofiarę, a sam rytuał jest odpowiednikiem pogańskiej praktyki wysyłania kozła ofiarnego na pustynię z okazji królewskiego ślubu. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, który demon jest waszym ulubionym i kto by według was wygrał, czy ja, czy nowy władca piekieł. A jako ciekawostkę dodam, że moim ulubionym demonem jest pomniejszy książę piekła Dis. No dobrze, a więc to już jest koniec tego odcinka. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się i cześć.